Dzień dobry Państwu. Kolejna rocznica Powstania Warszawskiego za nami, już siedemdziesiąta siódma. I to jest kolejny rok, w którym lewica, szeroko pojęta, ta liberalna, czy ta postkomunistyczna, bo jeszcze taka gdzieś tam, gdzieś tam się pojawia, a także ta nowa, tak zwana komuna, czyli Razem, wykorzystują Powstanie Warszawskie do brudnej, obrzydliwej propagandy, która nic nie ma wspólnego z prawdą, a mianowicie oskarżają środowiska narodowe, że przywłaszczają sobie pamięć o Powstaniu Warszawskim. Oskarżają środowiska narodowe, że nie powinny celebrować tego, że, prawda, tej dumy naszej związanej z tym, że jednak pomimo błędnych rozkazów, pomimo tego, że podjęto próbę, powsta- po prostu podjęto próbę powstania, chociaż środowiska narodowe oczywiście od początku były przeciwne, no to, że my celebrujemy to, tak? Że my pamiętamy o naszych bohaterach. No bo przecież Powstanie Warszawskie według nich, a także kilku gdzieś tam powstańców, jednych czy drugich, tak, kilku osób dosłownie wybuchło rzekomo przeciwko nacjonalizmowi. Ale po kolei, naprawdę tu jest bardzo wiele wątków, które, które należy poruszyć, żeby zrozumieć w ogóle, o co w tym chodzi. Oczywiście mówię tu do osób zagubionych, które nie mają pojęcia o historii, a historia nie jest wcale taka prosta. Chociażby, prawda, patrząc na to, jak nam się ją przedstawia, no mamy pewne białe plamy, że tak powiem, w historii. I przez to, że u nas panowała komuna przez wiele lat, też wypaczyła cały sens tego, w jaki sposób odnoszono się do polskich bohaterów. Może zacznijmy niechronologicznie od tego, w jaki sposób w ogóle doszło do tego, że tak mocno celebruje się tę rocznicę. Kiedy cofniemy się o kilkanaście lat, a może już nawet o dwadzieścia, dowiemy się z liberalnych gazet, że patriotyzm jest jak rasizm, że w ogóle celebrowanie tego powstania to jest jakieś nieporozumienie. Natomiast gdy polscy patrioci, narodowcy sięgnęli po to i zaczęli rzeczywiście wychodzić na ulicę, pokazywać, że no tak, pomimo tego, że czy niektórzy nie pomimo, że podjęto taką decyzję, wielu polskich żołnierzy, cywilów, dzieci podjęło próbę walki z niemieckim narodowym socjalizmem, z Niemcami po prostu o wolność. No i wtedy zmieniła się trochę retoryka tych gazet, że no dobrze, skoro oni zawłaszczyli, to trzeba trochę inną propagandę nałożyć, dlatego że ludzie za tym poszli. Więc zaczęto kombinować, jak tutaj wprowadzić, no dobrze, no może to powstanie było dobre, ale było wymierzone w nich. No przecież faszyzm, nazizm równa się faszyzm, no a faszyzm równa się nacjonalizm, a nacjonalizm równa się endecja, prawda, polscy patrioci, w związku z czym oni nie mają prawa do przywłaszczania sobie tego święta. No i tak powtarzana, powtarzana propaganda odniosła dosyć spory sukces. Wiele osób powtarza te brednie, które nie mają żadnego uzasadnienia historycznego. Tak samo było z żołnierzami wyklętymi, jak spojrzymy kilkanaście lat wstecz.
Te same liberalne, lewicowe gazety pisały, że wszyscy żołnierze wyklęci to tam bandyci i tak dalej. Potem się zmieniało, już byli ci dobrzy żołnierze wyklęci i ci źli. I byli ci, którzy celebrują to tam, nie wiem, w zaciszu domowym, to ci spoko, ale ci, którzy wchodzą na ulicę, to już są ci bandyci, ci tam celebrujący tych bandytów i tak dalej. No i zaczęto rozróżniać na dobrego Pileckiego, złego Burego i tak dalej. To jest ta sama logika. Codziennie wymyślane nowe kłamstwa, nowa propaganda, żeby tylko ludzie nie uciekali w dobrą stronę. No i przyjrzyjmy się historii. Może teraz cofnijmy się jeszcze dalej, kiedy to była Druga Rzeczpospolita. W telegraficznym skrócie, bo nie będziemy całej historii opowiadać, ja też pewnie nie mógłbym tutaj siedzieć i godzinami o tym opowiadać, ponieważ nie mam aż takiej wiedzy, żeby z głowy sypać wszystkimi datami, liczbami i tak dalej. Ale o co chodzi? Obóz Narodowej Demokracji w drugiej Rzeczpospolitej był bez wątpienia największym obozem politycznym. No i powiedzcie Państwo, czy w trzydziestym dziewiątym roku nagle tak zniknęło, zniknęli ci ludzie? Zniknął obóz narodowy? Zniknęli ci polscy patrioci? Zniknęli wyborcy obozu narodowego, którzy nie byli zrzeszeni, ale jak najbardziej wspierali polski nacjonalizm i sami się określali narodowcami? No przecież to niemożliwe po prostu, prawda? Ale tutaj lewica przychodzi z pewnym wytłumaczeniem, mówiąc, że narodowcy kolaborowali z nazizmem. Przepraszam, faszyzmem, bo oni próbują, wiadomo, tam zamącić, te, pomieszać, prawda, pojęcia. No ale jeżeli wszyscy narodowcy w Polsce, czyli kilkadziesiąt, no może kilkanaście, chciałem powiedzieć kilkanaście, kilkadziesiąt procent, ale kilkanaście milionów Polaków, gdyby kolaborowało z nazizmem, z hitleryzmem, to po pierwsze to jest bez sensu, bo jak polski narodowiec może gdzieś tam dbać o inną ojczyznę, w sensie inny kraj, inny naród, to nie jest tak, że narodowcy mają jakąś narodową międzynarodówkę. Nie, my wszyscy dbamy o nasz kraj, nasz naród i tak dalej. Wszyscy narodowcy, jak jeden mąż, rzucili się do walki z nazizmem. Nie było czegoś takiego. A próbuje się mówić, że te kilkanaście milionów ludzi kolaborowało z Hitlerem. No to gdzie są dokumenty? Takich danych nie ma. Po prostu. Czy mówienie, że N S Z w czasie Powstania Warszawskiego e, zajmowało się czym innym, mordowaniem Żydów, cywilów, a nie walką. No to trzeba naprawdę nie mieć wiedzy, albo być, no już nie powiem kim, po prostu złym propagandzistą, który próbuje przekłamać rzeczywistość. Moim zdaniem wchodzenie w ten temat, że, prawda, uprawianie polityki, tak jak robi to Trzaskowski we wszystkich autobusach, tramwajach, wyświetlając reklamę, że Polska walcząca przeciwko faszyzmowi równa się nacjonalizmowi, więc, prawda, wszyscy, którzy są narodowcami, to są ci źli.
No przecież to jest jakaś aberracja. Jeżeli spojrzymy na Powstanie Warszawskie od strony liczby żołnierzy, którzy mieli narodowe poglądy, to też będzie kilkadziesiąt procent, dwadzieścia, trzydzieści procent to byli polscy narodowcy. Najważniejsze dokumenty, które powstawały, to też podpisywali polscy narodowcy. Ludzie naprawdę nie mają pojęcia o tym, bo wymienia się nazwiska, prawda? Bez podpisywania, kto był ludowcem, narodowcem. I mówiąc o Powstaniu Warszawskim, nie mam z tym problemu, a jeżeli ktoś wykorzystuje to w taki sposób, jak robi to lewica, to należy właśnie wskazywać. Ten, ten, ten i ten byli polskimi narodowcami. Żyją jeszcze tacy polscy narodowcy, którzy brali udział w Powstaniu Warszawskim. Niech ci lewicowcy podejdą do nich i niech im powiedzą, że to z nimi powstańcy walczyli. No, czy nagle, tak jak endecja wyparowała w trzydziestym dziewiątym roku, wszyscy wyborcy i działacze, tak samo w czterdziestym czwartym ludność Warszawy wyparowała i nagle pojawili się powstańcy. Bez poglądów politycznych, a raczej z lewicowo-liberalnymi poglądami politycznymi, jakby to chciała lewica. Wszyscy walczący o te ich pseudowartości, o których, jak się czyta wspomnienia powstańców, nikt nie słyszał. No jak, tak jak zauważył jeden z posłów, że należy, prawda, należałoby, gdyby była taka możliwość, nawet wysłać tych ludzi, niech porozmawiają z powstańcami warszawskimi, czy oni walczyli o tęczę, demokrację liberalną i tak dalej. No przecież ci ludzie, powstańcy warszawscy, puknęliby się w czoło, patrząc na tych ludzi, którzy wmawiają, że powstanie wybuchło właśnie w takich dziwnych celach. Nie, powstanie warszawskie wybuchło przeciwko Niemcom i za wolnością. I jeżeli ktoś uważa, że było inaczej, no to tak jak mówię, albo jest propagandzistą, albo nie ma wiedzy. I przechodząc do konkretów. Czy w takim razie Wiesław Chrzanowski może, który negował sens powstania, ale walczył z nim, w nim, czy on jest, czy, czy do niego strzelali w takim razie powstańcy? Według lewicy? Czy strzelali do generała Podhoreckiego? Czy strzelali do Ksena, jednego z przywódców Zośki? Czy strzelali do całego zgrupowania Chrobry dwa? Czy do kampanii Warszawianka strzelali? Czy strzelali wreszcie do kardynała Wyszyńskiego i jego brata, który walczył w Narodowych Siłach Zbrojnych? No, czy do nich strzelali powstańcy? Czy Jan Salamucha, ksiądz profesor Jan Salamucha, który był profesorem Jana Pawła drugiego, który został do końca ze swoimi wiernymi i dał się zabić, chociaż nie musiał. Też jest zły i należy go w czambuł potępić, bo był polskim narodowcem? Bo był tym prawdopodobnie, według wielu źródeł, kto negocjował N S Z, negocjował scalenie N S Z-u z A K, czyli on pewnie nie walczył, tak? Te wszystkie wspomnienia Dane, które mamy, te wszystkie, prawda, informacje, które można przeczytać w archiwach, to jest ściema. I to wszystko jest wymyślone. I nagle gdzieś, prawda, ta wersja komunistyczna, ta wersja wymyślona przez nową lewicę również, nagromadzone dodatkowe gdzieś tam jakieś bzdury o tolerancji tej lewicowo-liberalnej, czyli wręcz czymś przeciwnym, czyli braku tolerancji dla innych, a e, zmuszeniu wszystkich do wręcz uwielbienia ich poglądów. No przecież to jest jakiś, jakaś aberracja. Musimy spojrzeć na to tak, jak było. Musimy patrzeć na to z perspektywy osób, które powinny głosić prawdę. Tak? Mamy dane, wiemy, jak to wyglądało, więc musimy mówić młodym ludziom, jak to wyglądało, a nie dawać im na pastwę losu, jakoś skazywać się na tę propagandę lewicowo-liberalną, która im wmówi, że zaraz, prawda, no polscy narodowcy to nie wiadomo, gdzie oni byli wtedy, tak? Albo byli po stronie Hitlera. Przecież to jest takie obrzydliwe kłamstwo, że to powinno być ścigane z urzędu. Jeżeli ktoś będzie chciał poczytać na ten temat, to z chęcią podlinkuję książki, czy w opisie, czy może właśnie na dole, w linkach, od razu dając możliwość zakupu. Wiem, że wielu z tych pozycji się nie da już kupić, albo trzeba patrzeć gdzieś w antykwariatach. Natomiast warto o tym czytać i popularyzować prawdziwą wiedzę, a nie hasełka demoliberalnych mediów, które później opłakują katów powstańców warszawskich. Przecież Michnik, który zmarł niedawno, to jest człowiek, który odpowiadał za skazanie powstańców warszawskich też na śmierć. I powiedzcie mi, czy to się trzyma kupy, że opłakuje się katów powstańców, którzy rzekomo walczyli o te ich wydumane wartości i walczyli z polskim nacjonalizmem? Jeżeli ktoś walczył z polskim nacjonalizmem w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, to tak jak mówił jeden z redaktorów, a raczej napisał, to musiał być wasz dziadek w S S, a nie w A K, N S Z czy innych formacjach, które walczyły w Powstaniu Warszawskim po tej naszej stronie. Po tej drugiej stronie być może walczyli ich przodkowie, a na pewno ci ideologiczni ojcowie stali po drugiej stronie Wisły. Mówię tutaj o Partii Razem. Ich ojcowie stali po drugiej stronie Wisły.